Dziękuję bardzo, kochani, za to przywitanie. Te 100 dni, te 100 konkretów doprowadzą do tego, że ludzie w Polsce będą mieli więcej w kieszeni, będzie taniej w polskich sklepach i będzie lepiej w każdym polskim domu. Weźmy to moje przekonanie, że już po 100 dniach ludzie będą mieli więcej, w sklepach będzie taniej i w każdym polskim domu będzie lepiej, ma gruntowne pokrycie też w naszych kompetencjach i obliczeniach. Wiecie, na czym polega ten możliwy cud, jeśli chodzi o konsekwencje zmiany rządu? Jeśli w Polsce znowu nastanie rząd odpowiedzialny, który wie, na czym polega gospodarka, to pieniądze znajdą się w sposób niemalże automatyczny. Odpowiadam od razu tym wszystkim, którzy te pytania będą wam zadawać. Dla mnie ta wiarygodność jest absolutnie kluczowa. Oni, żeby kupić trochę sympatii ludzi, wiecie, że oni rekordowo zadłużyli Polskę, a to te zaplanowane długi na przyszły rok, konkret, który jest tak naprawdę pozytywną rewolucją podatkową. On się nazywa w sposób skomplikowany być może. Mówimy tu o kwocie wolnej od podatku podniesionej do 60 tysięcy złotych. Kiedy ta propozycja pojawiła się, kiedy ją przedstawiałem, no wiecie, ludzie tak myślą, kwota wolna od podatku, co to znaczy dla mnie? Ten konkret, który przeprowadzimy w ciągu pierwszych 100 dni, oznacza, i teraz bardzo proszę wszystkich o uwagę, bo to jest zmiana absolutnie zasadnicza. W Polsce każda emerytka, każdy emeryt, który ma emeryturę do 5 tysięcy złotych, nie będzie już płacił podatku dochodowego. W ciągu pierwszych 100 dni Polki odzyskają swoją godność, swoje miejsce. Tylko ludzie wiarygodni mogą formułować tak konkretne propozycje.
To jest pierwszy rząd, który ma więcej limuzyn niż karetek w Polsce.
Nie wyobrażam sobie do końca tego, ja to w końcu nie dowierzam, że to może być zamknięte.
Oni wszyscy tutaj rządzili, wszyscy mają stołki piękne pozałatwiane, a nas tu zostawili, nie? A tutaj nam mydlili oczy, że nie wiadomo, jak będzie super, jeszcze chwilę, jeszcze coś. I tu
Raciborski gigant sektora energetycznego upada i to dosłownie. Firma Rafako, przed którą się teraz znajduje, ogłosiła upadłość i z końcem lutego pracę w niej ma stracić 700 osób. Pracownicy jednak się nie poddają i apelują do Donalda Tuska, by ratował firmę. W końcu to on mówił w 2023 roku, że przyszłość energetyki zależy w dużej mierze właśnie od takich firm.
Wielokrotność niedotrzymywania obietnic sprawiła, że dla coraz większej grupy osób takie słowa z ust premiera to już tylko bardzo krótki żart. 100 konkretów czy paliwo po 5,19 to klasyki obecnej kadencji, a nie ma jeszcze jej półmetka. Natomiast chwilę przed wyborami prezydenckimi Donald Tusk obiecał repolonizację gospodarki.
Globalizacji musi oznaczać także, i biorę to na siebie.
Premier musiał zdecydować dosłownie o tym z dnia na dzień, dlatego że chwilę wcześniej polskiego operatora w szczecińskim porcie wykupił niemiecki operator. I tak mimo to Donald Tusk uparł się jak osioł i twierdził, że już teraz to będzie inaczej.
Czas na odbudowę narodowej gospodarki.
Przed wyborami dwoił się i troił i przekonywał, że wie, co mówi.
Polacy będą zarabiali na rozwoju polskiej gospodarki morskiej. To jest zadanie numer jeden dla moich ministrów.
Czytał z kartki, więc powinien wiedzieć, co mówi, ale z drugiej strony może ktoś mu napisał, a on bezrefleksyjnie to odtworzył, bo niestety, ale znów rzeczywistość powyborcza okazała się brutalna. Media bowiem informują.
Terminal w Gdyni oddany zagranicznemu operatorowi. Oferta polskiego konsorcjum odrzucona.
Terminal w Gdyni tylko dla skandynawskich promów. Polska konkurencja grzmi.
Terminal promowy w Gdyni dla Szwedów. Jest protest.
Wszystko to są rzeczy, które wołają o pomstę do nieba i nie mają nic wspólnego z rozwojem gospodarki.
Terminal w Gdyni zbudowany został w 2021 roku za blisko 300 milionów złotych. Idea poprzedniego rządu była taka, aby operowały nim polskie spółki. I tak PŻM, PŻB i Unity Line jako konsorcjum brały udział w przetargu, ale przegrały.
I tym samym polski premier znów zrobił z gęby cholewę.
Tak wygląda repolonizacja w wykonaniu obecnego rządu, który jedno obiecuje, a drugie robi. Po prostu totalne zakłamanie i hipokryzja.
Bo dzisiaj mamy rzeczywistość taką, że znowu kolejne nabrzeże zostało oddane w obce ręce.
Przede wszystkim to brak zysków dla polskich firm, a co za tym idzie mniejsze wpływy do budżetu państwa. Poza tym warto podkreślić, że porty to obszar strategiczny.
Kontrola państwa nad głównymi hubami przeładunkowymi, terminalami kontenerowymi, portami jest o tyle istotna, że wpływa na bezpieczeństwo logistyczne państwa. Logistyka, tak samo jak w wojsku, tak i w gospodarce odgrywa rolę kluczową.
Co ciekawe, niedotrzymane obietnice premiera nie powstrzymują go przed złożeniem kolejnych. Czasem tak się produkuje na konferencjach prasowych, że na koniec oznajmia.
Mokry jestem cały, wiecie?
Opisane doświadczenie nakazuje założyć zatem już dziś, że przed wyborami w 27 roku znów usłyszymy ten krótki dowcip premiera.
Naprawdę, uwierzcie mi,
Kamil Nieradka, Republika.
Ze świętej pamięci profesorem Lechem Kaczyńskim. Wyszedł blady i spocony. Trauma, którą niesie po tych przegranych wyborach, jest siłą, która napędza jego nienawiść do znacznej części polskiego społeczeństwa, które głosuje na PiS. Słyszeliśmy to w jego wypowiedziach pogardliwych wobec elektoratu, słyszeliśmy to w wypowiedziach Schetyny i wszystkich tych, którzy w Platformie albo pełnili przywództwo, albo byli bardzo wysoko. A więc to, że przegrał i wszyscy Tusk o tym wiedzą, że jesteś zakompleksiony, że masz traumę, że jesteś człowiekiem, który nie potrafi sobie emocjonalnie z tym poradzić, że zostałeś ośmieszony, że ty nowoczesny w pięknych garniturach przegrałeś z tym, którego wyśmiewałeś. Wyśmiewali reklamówki świętej pamięci pierwszej damy, która niosła jedzenie, kanapki dla prezydenta. To było dla nich śmieszne, to było dla nich powodem do tego, żeby wyśmiewać miłość dwojga ludzi, którzy zachowali się normalnie, którym sodówka nie uderzyła, ale służyli Polsce. I to jest fundamentalna różnica między nami.
Załadować do pizzy posiłki. Dobra, wiesz co, już to jest taka sytuacja, że nie za bardzo mogę gadać. Nagrywam tylko margines. Na razie, hej.
Na kanale YouTube na ryby w Świętokrzyskie.